Witam wszystkich ponownie na moim kanale. Dawno mnie tutaj nie było, ale to dlatego, że i organizowałam własną imprezę osiemnastkową oraz miałam kilka różnych zadań na celów tak naprawdę na listopad 2022 roku. A teraz chciałam Wam dzisiaj przejść, dzisiaj chciałam po prostu Was zaprosić na film pod tytułem Ulubieńcy ostatnich 3 miesięcy. Ja bardzo lubię sobie z każdą porą roku tworzyć takich ulubieńców, zapisywać to, co mi się sprawdziło, co nie. Dzisiaj porozmawiamy tylko o sprawdzonych produktach, a więc nie przedłużając, chcę jeszcze zaznaczyć, że będą to produkty, większość to jest beauty oraz tak naprawdę to są produkty beauty. Mam tylko kilka produktów z innych dziedzin, że tak powiem. Więc zaczynając od pielęgnacji, chciałam, bo to tak naprawdę uwielbiam pielęgnację, chciałam Wam bardzo polecić ten żel Cerave. Ja go kupiłam kiedyś na promocji w Superfarmie i powiem Wam tak, ogółem na początku, jako że byłam zawsze przyzwyczajona do, wiecie, cen drogeryjnych, szczególnie tych cen z Rossmanna, właśnie tego typu produktów, czyli no powiedzmy te ceny oscylowały pomiędzy 20 a 30 zł, to danie około 60, chyba 5 zł i to też na promocji, czy jakoś 60, to było dosyć dużo. Ale muszę Wam przyznać, naprawdę to jest warte świeczki, to jest warte tej ceny, dlatego że ja go kupiłam, jak mówiłam, jakoś w sierpniu i mam go jeszcze tyle, a używam go codziennie, minimum 2 razy dziennie, a czasami nawet jak zmywam dobrze makijaż, to i 3.
Że
Także serio, to jest genialny produkt. Wydaje mi się, że dzięki temu, iż ma w składzie niacynamid oraz kwas hialuronowy, to nie czuję uczucia ściągnięcia po tym żelu, ale widzę, że skóra jest oczyszczona, więc dla mnie on jest przegenialny i to, co wszyscy mówią, warto go spróbować. Ja osobiście będę Wam także nagrywała jakiś filmik odnośnie pielęgnacji tej, co mam na zimę, gdyż tak naprawdę, ponieważ dzisiaj jest 1 grudzień, jak nagrywam, to zaczęłam nową pielęgnację i na pewno Wam powiem o innym żelu z marki Cerave, który kupiłam. I on też, będziemy go testować, zobaczymy, czy on też jest taki jak ten, a nawet może i lepszy. Także Cerave dla mnie 10 na 10. Kolejnym produktem, który chciałam Wam polecić także z pielęgnacji jest, jak widzicie już prawie denko tego toniku z Pharmaceris. Ten tonik jest naprawdę przegenialny, dlatego że on naprawdę ładnie nawilża, powoduje, że nawet jeżeli czujecie jakieś uczucie ściągnięcia, nie mówię już po samym żelu, ale na przykład, nie wiem, nosiliście cały dzień ciężki makijaż i ta skóra jest przesuszona, albo w tych warunkach jak teraz mamy, kiedy już jest zimno i ta skóra naprawdę, że tak powiem, potrzebuje nawilżenia, to ten tonik sprawdzi się przegenialnie. Jest to tonik nawilżający, to jest tak naprawdę mgiełka tonizująco, nawilżająco, łagodząca i naprawdę Jest świetna, dostaniecie ją w drogerii Super-Pharm, ale także w aptece. Ja ją kupiłam w aptece, nie wiem ile kosztowała, tak chyba około 35 zł, tak mi się wydaje. Ale mogę się mylić, więc na pewno może dam Wam linka w opisie. I właśnie powiem Wam, że ta mgiełka jest naprawdę świetna, szczególnie dla cer suchych, ale też dla takich, które tak jak na przykład moja, korzystają z kwasu, z retinolu, z niacynamidu, składników aktywnych, bo wiadomo, że te składniki przesuszają. Kolejny produkt i tym razem jeszcze będziemy się siedzieć w pielęgnacji, to jest właśnie już denko produktu tego serum z The Ordinary, najsłynniejszego chyba serum z niacynamidem i cynkiem. Niacynamid jest tutaj w stężeniu 10% oraz cynk w stężeniu 1%. Muszę Wam przyznać jedno, naprawdę to coś, to malutkie coś starcza na bardzo długo, więc jest to mega wydajne, mimo że wydaje się takie niewinne, niepozorne, wydaje się, że to za chwilę się skończy, ale używacie kilka kropelek, a naprawdę to coś, ile razy można powiedzieć, miałam skórę, na przykład widać było, że zaraz mi coś wysypie, miałam kaszkę i naprawdę ten produkt doprowadził moją skórę do perfekcji. Jak wiecie, ja też cierpię na trądzik hormonalny, głównie mam trądzik hormonalny, więc tutaj tak naprawdę kosmetyki za wiele nie zrobią, ale powiem Wam, że przy pielęgnacji, którą teraz sobie układam, przy tej mojej pielęgnacji świadomej, naprawdę kiedy włączałam ten produkt, to widziałam, że moja skóra nawet jest w stanie, można powiedzieć, po prostu ona się, można powiedzieć, że te produkty bardzo ją złagodziły i spowodowały, że ten trądzik po prostu tak opadł, że tak powiem, w sensie jest go mniej, także naprawdę jestem mega zadowolona z tego produktu. Jeżeli chodzi o ciało, ja mam jednego ulubieńca, gdyż głównie go używałam i jest to właśnie to mleczko do ciała wygładzające. Powiem Wam, że ja ostatnio bardzo polubiłam stosować różnego rodzaju mleczka, takie produkty cięższe, na przykład czy też, no może niekoniecznie olejki, ani niekoniecznie takie musy do ciała, ale ja myślałam właśnie zawsze, że mleczka to będą takie super klejące, takie bardzo ciężkie, które spowodują, że po prostu będzie Wam niewygodnie. A to, jak pięknie się wchłania to mleczko, to jest niesamowite. Plus jego pojemność. Wiecie, ja jestem w klasie maturalnej i to znaczy tylko tyle, że naprawdę nie mam czasu, żeby bawić się, wiecie, w kupowanie non-stop produktów. Ja dużo korzystam z pielęgnacji, ja bardzo dbam o siebie, gdyż uważam, że mi to sprawia przyjemność, to jest taka chwilka oddechu od wszystkich obowiązków. I powiem Wam, że dla mnie to mleczko, zapach też jest przegenialny, a przede wszystkim zadziałanie, że ono faktycznie nawilża. Ja mam straszny problem z przesuszającymi się dłońmi, szczególnie z przesuszającymi się nogami, na przykład po depilacji też, czy też stopy. I powiem Wam, że mi to zastępuje czasami i krem do rąk, i krem do stóp, także bardzo Wam go polecam. Ja go kupiłam osobiście w Biedronce, gdyż pamiętam, że potrzebowałam na tip-top czegoś, ale można go dostać też w Rossmannie i naprawdę szczerze jestem zachwycona. To jest genialny produkt.
Jeżeli chodzi o włosy, to moim takim ulubieńcem stała się marka Eveline i w ogóle ta seria I'm Bio. To są produkty, słuchajcie, wegańskie, chyba tak, to są produkty tak, w 100% wegańskie. To, co mogę Wam powiedzieć, ja się nie spodziewałam, że po marce Eveline tak naprawdę, że oprócz świetnych kosmetyków, które robią, świetnych lakierów do paznokci, które robią, wydadzą jeszcze, można powiedzieć, świetną serię do włosów. Ja wiem, że ona już jakiś czas jest na rynku, ale powiem Wam, że ja ją poznałam tak niedawno. Powiem tak, i mi się włosy zaczęły jakoś tak od pół roku kręcić, więc wiadomo, że starałam się coś z tym zrobić. I na początku, o ile strasznie prostowałam, wiecie, chciałam się pozbyć tego efektu, o tyle polubiłam bardzo włosy po tej odżywce, bo faktycznie proteiny, one po prostu mają za zadanie wydobywać skręt i u mnie to robią, ale wiem, mam porównanie z odżywką chyba z Only bioproteinową i wydaje mi się, że ta jest jak na razie lepsza, chociaż jeszcze będę testowała, bo nie zaczęłam tak dokładnie. To jest akurat odbudowująca odżywka z proteinami. Powiem Wam tak, ja jej używam odrobinkę, więc ona jest super wydajna, bo jeszcze mam jej, ojejku, zobaczcie, jeszcze mam jej tyle, a stosuję ją, słuchajcie, od września, jakoś tak. To są ulubieńcy ostatnich 3 miesięcy, więc jakoś od września kupiłam ją na początku roku szkolnego w mojej klasie maturalnej i powiem Wam, że jest genialna. Takiego produktu jeszcze nie widziałam. W sensie być może też się tak zachwycam, dlatego że to jest moje takie pierwsze starcie z proteinami. Natomiast powiem Wam, w porównaniu do innych odżywek, naprawdę ona na mnie świetnie działa. Włosy są przede wszystkim bardzo ładnie takie podkręcone, że ja lubię loki, które mam właśnie po tej odżywce. Ona naprawdę świetnie je wydobywa, także bardzo polecam. I teraz przejdziemy do ulubieńców takich niekosmetycznych. Więc jeżeli chodzi o ubrania, ja mam tak naprawdę tylko takie ulubione moje spodnie, o których chciałam Wam powiedzieć, dlatego że są z marki, która w Polsce jest, ale nie jest tak super znana, tak mi się wydaje. Są to, słuchajcie, spodnie typu straight z Medicine. Znaczy to jest w ogóle model wide leg. Na pewno Wam zaraz pokażę miniaturkę. Nie wiem, czy dobrze widać. One, jak widzicie, są bardzo proste. To jest bardzo prosty krój spodni. One są lekko rozszerzane, ale nie są rozszerzane jakoś tak na przykład jak dzwony, że przy końcu, czy są ogromnie duże, tylko one są właśnie takie idealne, bo są lekko poszerzone, ale nie są takie, wiecie, za duże. Ostatnio powiem Wam, że jakoś przestało mi się podobać takie spodnie super, super duże, oversize, których mam w szafie chyba z 4 pary. Postanowiłam sobie, że kupię sobie te i powiem Wam tak, ja byłam zdziwiona, bo osobiście jakoś do Medicine nie wchodziłam, czasami, no mam kilka jakichś tam par ubrań z tego sklepu, natomiast muszę Wam przyznać, że Jakoś mi tam nie korciło, żeby wchodzić. Wolę sklepy typu Bershka i Zara. Ale ponieważ potrzebowałam na tip-top wręcz spodni do pracy, to kupiłam sobie właśnie je. Bo były jeszcze też na promocji, powiem Wam, takiej dosyć dobrej, bo trafiłam chyba za 4 dyszki ze 140, więc to naprawdę była dobra promocja. I to, co mi się w nich podoba, to jest fakt, że one po pierwsze są bardzo wygodne. Jak na dżinsy one są dopasowane do mojego kształtu, ale są wygodne. A po drugie to, że one naprawdę leżą przegenialnie. Zaraz sami zobaczycie, że serio one wyglądają cudownie, można je zestawić ze wszystkim. Mam kilka zdjęć właśnie, ja byłam w nich nawet na początek roku szkolnego i wyglądają przebosko, po prostu genialnie. Nie jestem w stanie nic więcej o nich powiedzieć, ale to co ważne, to właśnie to, że naprawdę są jakościowe, bo nieraz mam coś takiego, że jak piorę dżinsy, to po pewnym czasie one tak blakną, nawet nie, że blakną, ale ten kolor się wytrąca, są takie zniszczone. Szczerze te porałam bardzo dużo, bo chodziłam w nich mega wiele razy i powiem Wam, że naprawdę one są w świetnej jakości nadal, także mega polecam sklep Medicine, mega polecam dżinsy stamtąd. I taka dosyć maturalna rzecz, ale może przyda się tym maturzystom, którzy zdają w tym roku szkolnym, czy też w przyszłych. To są, słuchajcie, książki z nowej ery. Ja tutaj mam polski rozszerzony, gdyż takowy też zdaję. Natomiast ogółem polecam Wam książki z nowej ery, bo są naprawdę bardzo ładnie napisane. Mówię szczególnie te z naszej matury, jakby w sensie te, które były wydane pod nową podstawę programową, nową maturę 2023. Dlaczego? Dlatego, że mam porównanie z książkami, nawet za mną jest, z książkami, które były na rok 2015, 16, 18 i powiem Wam, że te książki są osobiście, te co teraz mamy, 100 razy lepsze, są przede wszystkim ładniejsze, ale to co jest fajne, szczególnie na przykład w polskim, to że mamy tutaj konteksty ładnie napisane, mamy tutaj uwzględnione najważniejsze informacje, które na przykład na powtórzeniach maturalnych, które teraz mam, są mega przydatne. Także powiem Wam, że naprawdę jestem bardzo zadowolona z tej książki i sądzę, że na pewno ona pomoże mi w osiągnięciu dobrych wyników na maturze. Ale na pewno jeszcze Wam wspomnę coś więcej o moich książkach, przygotowaniu do matury w jakichś kolejnych filmach. To wszystko na dziś. To są tacy główni ulubieńcy tych 3 miesięcy. Widzimy się, jeżeli chodzi o ulubieńców, są za 3 miesiące, dlatego że ja co miesiąc aż tyle produktów nowych nie używam. Dajcie znać, co sądzicie o tym filmie, napiszcie mi w komentarzach, czy macie może jakieś prośby. Zapraszam na mojego Insta, Ola Rusz, oraz na TikToka, także Ola Rusz, tylko już bez podłogi. I naprawdę zachęcam Was w ogóle do obserwowania mnie, gdyż ja aktualnie, wiecie, w grudniu mam taką głowę pełną pomysłów, chcę wiele rzeczy zrealizować. Jestem mega podekscytowana tym miesiącem. Także w ogóle też wyzwanie zaczęłam treningowe, takie związane z siłownią, także jakby ktoś chciał, czy to może dołączyć, czy się zainspirować, to zapraszam na Insta szczególnie. Także dziękuję Wam za uwagę i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia! Cześć, cześć!